Od momentu, kiedy Violetta Villas wróciła z zakładu psychiatrycznego, czuje się coraz lepiej. Jej dom w Lewinie Kłodzkim jest pusty, ale Villas zamierza za kilka miesięcy tam wrócić. Teraz mieszka na Dolnym Śląsku w Starym Pałacu. Przerywa milczenie i wyjaśnia, że zamierza koncertować, ale w tej chwili chce jeszcze przez jakiś czas odpocząć.
Zaczynam nowe życie, mówi Violetta Villas i zaczyna je z nowymi projektami artystycznymi i w pięknym pałacu pod Bolkowem na Dolnym Śląsku. Nikt mnie nie więzi i nikt nie chowa przed światem.
Nikt mnie nie więzi. Jestem wolnym człowiekiem, ale bardzo proszę o to, żeby zachować moją prywatność. Ja się przygotowywuję teraz do nagrań, do występów, szyje mi się piękne nowe kreacje. Jestem zajęta i nie mam czasu na plotki.
Violetta Villas przygotowuje nową płytę i wciąż pracuje nad nowymi przebojami. Pieniądze z koncertów chce przeznaczyć na remont domu w Lewinie.
Na razie ja nie śpię. Oczywiście, że wracam do Lewina, ale po remoncie domu, po przygotowaniu tego domu do takiego stanu, żebym mogła tam wrócić. Na razie mieszkam w pięknym pałacu.
W Lewinie minęły już echa tragedii sprzed pół roku. Teraz jest tam pusto i cicho. Z całej gromady psów został jeden, najwierniejszy.
Biega tutaj, pilnuje wkoło domu i dogląda. I tam u mnie na posesji też przyjeżdża, a wieczorem jak tu koty nie zjedzą, przychodzi. Naje się, naje się już, bo widzę, biedny taki niesamowicie, ale boi się, wystraszony jest.
Dom w Lewinie jest w remoncie. Pierwsze prace już zakończono. Dom jest przygotowywany na powrót Violetty Villas.
Zbiliśmy tynki w domu, wywieźliśmy 3 kontenery gruzu, no i wywieźliśmy również tutaj te budy wszystkie, które były wokół domu, porozbijane, porozrzucane.
Tymczasem Violetta Villas wierzy, że ten smutny okres w jej życiu już minął, dlatego dalej chce prowadzić schronisko dla zwierząt.
Nie będę nosić już wiaderek na górę Kilimandżaro. Nie będę nosić worków z chlebem, tak jak robiłam to, bo będę miała już opiekę fachową. I pan Antoni i Hanna Gucwińscy będą prowadzić moje schronisko.
Zbyt wiele krzywdzących plotek krążyło na mój temat, powiedziała nam Violetta Villas. Dementuje informację o tym, że jest więziona i przetrzymywana. Mówi, że teraz dla niej najważniejszy jest spokój.
Miła osoba, radosna. Teraz no, wspaniale, no, trenują, ćwiczą, ma nowe piosenki, no jest to kupa pracy. No musi mieć spokój. Nie możemy tutaj wszystkich, którzy by chętnie zobaczyli panią Violettę, przyjmować. Po prostu nie.
La, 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 la. Something in your eyes told me I must have you.
Something in your eyes was so exciting. Something in your smile was so inviting. Something in my heart told me I must have you.